Witam siemanko, z tej strony Kasper z Wrestlingoholic, a oto zdaniem Wrestlingoholika o W W E Clash of Champions dwa tysiące dziewiętnaście. Gala, która się odbyła piętnastego września w hali Spectrum Center w Charlotte w stanie Północna Karolina. Generalnie w miejscowości, w której no dużo rzeczy związanych z wrestlingiem pochodzi, między innymi Ric Flair, czy też kiedyś tam były toczone gale N W A, czy początkowego W W F. W W E przyjeżdża w tym roku tutaj do tego miasta z Clash of Champions, pierwszym pay-per-view po SummerSlam. Pay-per-view, które zazwyczaj takie po SummerSlam wychodzą takie meh, jednak tym razem było troszeczkę inaczej i było naprawdę, naprawdę spoko. Chyba nie można narzekać na to, że W W E dało nam coś gównianego, bo gówna tutaj nie było, by można tak stwierdzić. I przechodząc do samego omawiania show. Rozpoczęliśmy od kick-offów, w którym były faktycznie dwie walki, jednak nie takie jak ja przewidywałem w Wrestle predykcjach, tylko było to starcie o mistrzostwo Cruiserweight, to akurat się zgadzało z moimi predykcjami, ale drugim pojedynkiem była walka o United States Championship, co chyba wielu zaskoczyło, że akurat ten pojedynek trafił do kick-offu. W walce Triple Threat o mistrzostwo Cruiserweight Drew Gulak zgodnie z moimi przewidywaniami zwyciężył, obronił pas w taki właśnie heelowy sposób, po tym jak Humberto Carrillo miał szansę przypiąć Lince Dorado i zwyciężyć mistrzostwo Cruiserweight, tą szansę Humberto zabrał właśnie Drew Gulak, jego były, by można nazwać mentor, który obronił mistrzostwo Cruiserweight, no i będzie tym mocnym reprezentantem dywizji cruiserów, która wejdzie pod baner N X T niebawem. Wszystko było tutaj ok, nie ma nic do narzekania, dobry, naprawdę dobry pojedynek, jednak chyba jak panowie by dostali jeszcze troszeczkę czasu, to by było jeszcze lepiej, ale nie ma na co narzekać. Kolejnym pojedynkiem właśnie było to starcie o mistrzostwo United States, gdzie A J Styles obronił mistrzostwo, pokonując Cedrica Alexandra w naprawdę super szybkim pojedynku. Tam wszystko się tak działo normalnie, wręcz, e, szybciej niż błyśnięcie oka, bo można tak stwierdzić dziwnie. Tak jak przewidywałem w Wrestle predykcjach, A J Styles broni swój tytuł, jednakże no można lekko winić W W E, że troszeczkę za krótko było, bo zawodnicy ci mieli ogromny potencjał, żeby stworzyć walkę wieczoru, a tak właściwie ten czas został im zabrany, żeby takie coś skleić i wyszedł po prostu solidny, dobry pojedynek, tylko w super szybkim tempie toczony. Psychologia ringowa się nie dała dalej rozwinąć, ponieważ tutaj tak właściwie była akcja za akcją, akcja za akcją, akcja za akcją i w końcu finish. Taki zdecydowany, gdzie A J Styles po prostu wykończył Cedrica Alexandra i raczej to jest koniec przygody Cedrica w obrazku Mistrzostwa Stanów Zjednoczonych. Kartę główną Clash of Champions rozpoczęliśmy od starcia o Mistrzostwo Raw Tag Team, gdzie Robert Roode i Dolph Ziggler faktycznie odebrali mistrzostwa Braunowi Strowmanowi i Sethowi Rollinsowi, czyli tak jak przewidywałem. Po naprawdę dobrym pojedynku, który tutaj właśnie Roode i Ziggler bardzo dobrze wyglądali ta, jako tag team, przynajmniej w moim mniemaniu. Rollins i Strowman też wyglądali nawet spoko, jednak naprawdę tag team Roode'a i Zigglera wygląda naprawdę, naprawdę obiecująco i mam nadzieję, że dostaną dobry title run z tymi pasami, nie będą takimi po prostu eee, są, są mistrzami teraz na chwilę i później ktoś zaraz im odbierze te pasy. Mam nadzieję, że W W E zainwestuje w nich czas i troszeczkę pobędą tymi mistrzami Raw Tag Team, ponieważ po tym pojedynku widać, że panowie łapią tą mniej więcej chemię ringową ze sobą jako tag team i jest potencjał w nich na dobry title run. Kolejnym pojedynkiem był dosyć krótka walka o SmackDown Women's Championship, gdzie Bayley po takim heelowym zagraniu broni tytułu przeciwko Charlotte Flair, sukcesywnie wychodzi z Clash of Champions jako mistrzyni SmackDown Women's, zgodnie z moimi przewidywaniami. No i to zakończenie nawet było takie adekwatne do jej teraz postaci obecnie, tylko tyle, no było bardzo krótkie i widać, że tutaj W W E spe-, chyba specjalnie po prostu ucięło, żeby inne walki miały większe ramy czasowe. Tutaj nie był to jakiś spektakularny, długi pojedynek, tylko troszeczkę on potrwał i z-, dosyć tak znikąd się zakończył właśnie tą heelową zagrywką Bayley. Bayley później uciekła z areny, jakby się bała Charlotte, że zaraz coś się jej złego stanie. No naprawdę tak trochę to dziwnie wyglądało, ale okej, no pasuje teraz do, do postaci Bayley obecnie to zakończenie pojedynku. Kolejnym pojedynkiem była walka o SmackDown Tag Team Championship, gdzie The Revival w naprawdę fajnym stylu pokonują The New Day, odbierają im pasy SmackDown Tag Team. Scott Dawson i Dash Wilder nowymi mistrzami SmackDown Tag Team. Zobaczymy, jak to się rozwinie. No co prawda oni są zawodnikami Raw, jednak Wild Card Rule i tak dalej. Who cares teraz tak właściwie, gdzie oni są. Teraz będą pewnie na SmackDown ze względu, że są mistrzami SmackDown Tag Team i fajnie. Są pierwszymi w historii tag teamem, który byli mistrzami N X T Tag Team, Raw Tag Team i SmackDown Tag Team jako team, nie jako pojedynczy zawodnicy, bo wcześniej takie sztuki już dokonywali między innymi e, Jason Jordan czy Chad Gable na przykład, więc po prostu The Revival są pierwszymi e, mistrzami wszystkich tych trzech brandów jako zespół, nie jako pojedyncze jednostki. No i cóż, zobaczymy, jak ich e, title run wyniknie z tymi pasami. Sam pojedynek był naprawdę na bardzo dobrym poziomie, Chyba, no, może z tym bardzo się trochę zagalopowałem, ale na pewno na dobrym poziomie, warto obejrzenia. No i ciekawe ta końcówka, gdzie poddali Xaviera Woodsa. Tutaj użyte ten storyline, gdzie kontuzjowali właśnie Woodsa wcześniej, tą jego nogę. Fajnie, że to użyli, że nie zapomnieli o tym jak o większości rzeczy w ostatnim czasie. Tutaj ta rzecz jest zdecydowanie na plus. Kolejnym pojedynkiem była walka o W W E Women's Tag Team Championship, gdzie Alexa Bliss i Nikki Cross obroniły tytuły, tak zgodnie z moimi przewidywaniami. Jednak Mandy Rose i Sonya Deville, które dostały nazwę Fire and Desire już tak oficjalnie, z tam Titantronem i tak dalej, przegrywają, nie sprawiają jednak niespodzianki. Podczas walki mieliśmy jeszcze segmencik z dwadzieścia cztery siedem Championship, gdzie tam R-Truth z Carmellą uciekali przed bandą goniących ich zawodników, e, którzy gonią za dwadzieścia cztery siedem Championship. Tam nawet Alexa Bliss chciała zostać mistrzynią dwadzieścia cztery siedem, jednak jej się ta sztuka nie udała. R-Truth dalej uciekał przed bandą goniących go zawodników i dalej po prostu kontynuowały panie mecz e, o mistrzostwo kobiet tag team, bo to było wszystko wplecione w trakcie pojedynku o te pasy. W końcu każde mistrzostwo miało być bronione, więc dwadzieścia cztery siedem Championship też było bronione, jakby nie patrzeć. I to tak właściwie tutaj tyle. Po prostu Alexa i Nikki obroniły pasy i zobaczymy, co dalej dla nich. Kolejnym starciem była walka Shinsuke Nakamura kontra The Miz. Pojedynek mi się podobał. Był bardzo dobry i logiczny rezultat tego pojedynku był, ponieważ no Sami Zayn i Shinsuke Nakamura dopiero są połączeni ze sobą. Sami Zayn był dużym czynnikiem w wyniku tego pojedynku, pomógł Nakamurze zwyciężyć i obronić mistrzostwo interkontynentalne. The Miz nie zrównuje się z rekordem Chrisa Jericho i to nawet dobrze. Fajnie, że kontynuują title reign Nakamury, który wygląda świetnie z pasem interkontynentalnym i zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. Sami Zayn jest genialny jako <laughs> menadżer Shinsuke. Te, ten jego komentarze podczas pojedynku, takie ala Lio Rush i tak dalej, ale tutaj to takie jest wkurzające, ale takie komiczne to jest, to jak Zayn na początku pojedynku komentował, co Nakamura robi, później co tam Miz jak go kontrował, później wyłączyli mu mikrofon, a Miz wyrzucił w ogóle ten mikrofon, to też była komiczna sytuacja. Koniec końców Nakamura obronił pas. Możliwe, że ten storyline będzie dalej kontynuowany, jednakże, tak jak wspominałem w Wrestle Predykcjach, jest na horyzoncie Ali, który powraca z turnieju King of the Ring i bardzo możliwe, iż powrócą do tego storyline'u, lecz zobaczymy, wszystko jest możliwe w świecie W W E. Kolejnym pojedynkiem był dobra walka o W W E Raw Women's Championship, jednak z Średnim, nawet bym powiedział fatalnym zakończeniem. Sasha Banks pokonuje Becky Lynch przez kwalifikację, bo ostatecznie uznano, że to, jak Becky uderzyła tego pierwszego sędziego krzesełkiem, to była ta dyskwalifikacja, bo właśnie po tym uderzeniu krzesełkiem Becky Lynch, Becky uderzyła sędziego. Panie poszły w publikę walczyć ze sobą tam na zapleczu przez chwilę, później znowu wróciły na arenę i do ringu. No i w pewnym momencie jakaś grupa sędziów i oficjeli wbiła do ringu, zaczęły roz-, rozdzielać Saszę i Becky, a bardziej Becky, żeby nie kontynuowała ataku na Banks i dziwne to zakończenie. Tu Becky Lynch nawet wyglądała bardziej heelowo od Saszy Banks w tym. No taki odwet niby babyface'owy za te ataki Saszy Banks z tygodniówek. No ale czy to było potrzebne, żeby takie coś tutaj wdrażać na pay-per-view? Rozumiem, że ten wynik jak najbardziej zachowuje silną postawę obydwu postaci, ponieważ Sasha Banks na takim rezultacie nic nie traci, ponieważ powróciła, no i ma zwycięstwo zanotowane nad mistrzynią. Natomiast Becky Lynch dalej jest z pasem i dalej będzie promować tą grę W W E dwa K dwadzieścia i raczej tak obstawiam, że chyba do końca, kiedy ta gra wyjdzie w końcu, to wtedy dopiero Becky będzie traciła ten pas. Wcześniej mi się wydaje, że nie straci mistrzostwa, chyba że W W E zaskoczy, ale raczej właśnie ze względów promocyjnych tej gry to raczej Becky Lynch wcześniej niż ta gra nie wyjdzie na półki sklepowe, to Irlandka nie straci mistrzostwa Raw Women's po prostu. A rozumiem po prostu decyzję, jaka została tu podjęta, że obydwie postacie zachowują się mocno, mocne pozycje, jednakże no nie podobało się to fanom na arenie, nie podobało się to również mi i pewnie wielu fanom również, może wam też, no ale cóż na to pomożemy. Sam pojedynek w sobie był fajny, mi się przynajmniej podobał, tylko właśnie szkoda, że ten wynik był taki, jaki był. Kolejną walką było mi-, walka o mistrzostwo W W E, która była spekulowana, że będzie main eventem, nie była nawet co-main eventem. Kofi Kingston po powolnym, lecz dobrym pojedynku pokonuje Randy'ego Ortona, udowadnia, że nie jest stupid, można tak rzec, i chyba to koniec tego feudu tak właściwie, bo no co, no Kofi Kingston udowadnia, że nie jest głupi, że jest w stanie pokonać Randy'ego Ortona w pojedynku jeden na jeden bez żadnych tam pomocników, czy tam jakichś innych niesnasek, niedociągnięć. Po prostu pokonuje go jeden, dwa, trzy, tyle. Nie wiem, czy Randy będzie chciał jeszcze jakiś odwet wziąć na Kofim, że przegrał, będzie sfrustrowany i dojdzie do walki na Hell in a Cell, czy po prostu zakończymy tak, jak tu jest na Clash of Champions, koniec i obydwaj panowie rozejdą się we swoje własne drogi. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Mi właśnie stawiał na tą drugą opcję, że po prostu to jest koniec feudu, że nie będzie żadnego odwetu Ortona, lecz mogę się zawsze mylić. Sam pojedynek w sobie był No dobry, tylko no tak jak większość walk ostatnich Randy'ego Ortona, po prostu tak powoli, rozkręcające się. Niektórym się to podoba, niektórym nie, więc zależy, kto co woli. Mi na przykład nie podobało się to powolne rozkręcanie, lecz czasami tak trzeba, czasami miła odmiana zobaczyć, że powoli się pojedynek rozkręca, że na końcu później dochodzi do tych wielkich akcji. Tutaj doszło do tych wielkich akcji. E, Kofi Kingston wyszedł z R K O, no Randy Orton nie wyszedł z Trouble in Paradise, po prostu był koniec pojedynku. Zobaczymy, co dalej z tego wyniknie, czy Kofi Kingston będzie dalej solidnym mistrzem e, SmackDown na Fox, jak przejdzie, czy ktoś mu odbierze ten pas do tego czasu. Kolejnym pojedynkiem, co-main eventem gali był No Disqualification match pomiędzy Ericiem Rowanem i Romanem Reignsem, gdzie Eric Rowan zwycięża po dosyć takim ostrym dosyć pojedynku, gdzie tam panowie się bili w, na trybunach, e, wokół stage'u, tam ten element z tą kamerą, co wcześniej był używany na SmackDown, jeden z epizodów SmackDown, gdzie to Eric Rowan zaatakował takim tam stojakiem do kamery, czy takim przedłużaczem, nie wiem, jak to nazwać po prostu, jakimś tam sprzętem takim zaatakował Romana Reignsa i Roman Reigns takim samym sprzętem e, odegrał się Ericowi Rowanowi, jednak to nie było wystarczające, ponieważ e, byłemu mistrzowi SmackDown Tag Team pomaga jego Bludgeon Brother, by można powiedzieć, powracający Luke Harper, którego W W E nie chciał wypuścić z kontraktu. Tutaj nieoczekiwanie powraca, bardzo miła niespodzianka, nikt się chyba tego nie spodziewał, jak ktoś się z tego spodziewał, to spoko, że taki ktoś e, miał przewidywania. Ja nie miałem, większość chyba fanów nie miała. E, większość ludzi była mocno zdziwiona pojawieniem się Luke'a Harpera. Ja oczekiwałem, że to Daniel Bryan pojedna się z Ericiem Rowanem i mu pomoże zwyciężyć ten No Disqualification match, jednak mu pomaga Luke Harper. Eric Rowan wychodzi zwycięsko, czyli moja predykcja się sprawdziła. Pojedynek był spoko i zobaczymy, co dalej wyjdzie z tego storyline'u, no bo tutaj ta pomoc Luke'a Harpera wygląda ciekawie i zobaczymy, co dalej będzie. Czy Daniel Bryan może Romana Reignsa i dostaniemy jakiś tag team match w, e, na Hell in a Cell. No wygląda to naprawdę ciekawie i zobaczymy, co z tego wyniknie. No i main eventem gali była walka oczywiście o Universal Championship pomiędzy Sethem Rollinsem i Braunem Strowmanem. Pojedynek, który był w szybkim tempie toczonym, który fajnie wyglądał, mi się bardzo podobał. Były rozwalane stoły, szybka akcja, tam Rollins próbował wręcz no po prostu zabić Strowmana, poskromić potwora, natomiast Braun był grany jako tak monstrum nie do pokonania, ale co jak co, czynnikiem kluczowym było to osłabienie nogi Brauna, gdzie po prostu później to Rollins wykorzystał, wykonał pedigree i później czwartego stompa. Tak, aż cztery stompy były potrzebne, by pokonać Brauna Strowmana. Wie, o jeden więcej niż to miało miejsce z Brockiem Lesnarem na SummerSlam czy WrestleMania, kiedy to robił Seth Rollins. Fajnie, że was zachowali tak, że Pomimo tego, że Braun przegrywa, ale przegrywa w mocny sposób, nie taki, że po prostu był, nie wiem, jeden finisher i koniec. Braun nie wykonał ani jednego swojego finishera w ringu, co też protektuje Brauna na przyszłość. No i po prostu Rollins po dobrym, e, wyrównanym pojedynku zwycięża, broni mistrzostwa Universal. No i po walce pojawia się The Fiend Bray Wyatt, który atakuje Setha Rollinsa przy ciemnym stage'u, później go udusił wręcz. No i see you in hell, Seth Rollins. Yowie wowie. The Fiend się pojawia. Zobaczymy, no tak właściwie to już jest pewne, że The Fiend kontra Seth Rollins na Hell in a Cell mistrzostwo Universal. Zobaczymy, czy faktycznie już w tym momencie Brayowi Wyattowi dadzą mistrzostwo Universal, czy jednak będziemy jeszcze czekać chwilę i na przykład na Hell in a Cell nie będziemy mieli rozstrzygnięcia zdecydowanego na przykład. Mam nadzieję jednak, że to inaczej rozwiążą. Jestem podekscytowany jednak co jak co na feud Fienda z Sethem Rollinsem, bo to naprawdę może wyjść naprawdę dobrze, fajnie. Ludzie byli zachwyceni pojawieniem się Fienda na arenie po zakończeniu walki wieczoru. I tak właściwie main event był najlepszą walką gali, by można tak stwierdzić. No i sam segment po walce kończącej pay-per-view też był naprawdę spoko, fajny, który daje ten taki cliffhanger, który daje nam, co będzie teraz na Raw, jak się to dalej rozwinie. Taką nutkę niepewności, by można stwierdzić. Całe pay-per-view było naprawdę dobre, Clash of Champions. Mądre decyzje storyline'owe były podejmowane tutaj, ponieważ takie zachowawcze, tak jak mówiłem, nie było co się ekscytować, że będą jakieś większe zmiany tytułów mistrzowskich, ponieważ to jest B pay-per-view i tak to W W E postrzega i tutaj nie, nie robiło żadnych wielkich zmian po prostu. Były dobre pojedynki. Jedyne, co było tutaj słabe, no to trochę publika, ponieważ w większości show oni byli cicho, były ciche chanty, nie dało się tak w atmosfery wczuć. Nie wiem, czy po prostu fanom się nie chciało, czy coś takiego. To dziwnie brzmiało i wyglądało. Troszeczkę publika zawiodła, ale dobra. Całe show było dobre. Nie ma co tak właściwie narzekać, tak jak na poprzednie pay-per-view od W W E w tym roku, jak to było. No i to by było na tyle w zdaniem Wrestlingoholika. Zapraszam również do przeczytania wkrótce recenzji, która się pojawi na social mediach Wrestlingoholic. Właśnie co do social media Wrestlingoholic, znajdziecie do nich linki w opisie tego audiologa, do Facebooka, Twittera czy Instagrama. Również jeżeli, jeżeli podobał wam się ten materiał, zachęcam do dania łapki w górę oraz zasubskrybowania kanału Wrestlingoholic. Tymczasem ja byłem Kacper z Wrestlingoholic i do szybkiego usłyszenia.